Siemanko ludziska, jestem Mistrz, a to jest jeden po drugim filmik od piątego, czyli Minecraft PlayStation trzy Edition na modach. Mam nowego skina. I lepiej wejdę, bo widziałam kościotrupa. Nie prześpię się. Eee, muszę poświetlać mój domek, bo w poprzednim odcinku byliśmy w cave'ie. Tu mam. Czyli chciałabym oświetlić tu i tu. I jeszcze tutaj, tutaj, tu i tu. No i teraz wszystko powinniście widzieć, jaki jest ten mój ke-, moja, nie, mój cave, moja, no mój cave inaczej, czyli moja jaskinia. Hmm, to mi się nie podoba, to jest bardzo ble. Nie mam żadnego dirta, nie? No nie mam. Ale ogólnie chciałam, czekajcie, mam drewno, mam skrzynię, że jakbym zginął, to żebym nie stracił tego, co będą już niepotrzebne. Te, nie chcę jeszcze tego, mapa, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie, nie, to, to, yy. Ja nie mam planu na dzisiejszy odcinek. Hmm. Myślę, żeby dalej kontynuować naszą kopalnię. Jestem zastanowiona. A to tutaj tak. Ale już się nie będzie to na szczęście zapadać. Nie, odłożyłem piasek. Okej, dobra, trudno. Ach. I tak, yy, no dobra, będziemy robić te metro w ogóle, bo chciałbym robić takie metro. Już mam plan, bo już kiedyś robiłem. Hmm, chciałbym to odłożyć. No i z kilofem, chodźmy. No. Okej. Mm. W poprzednim odcinku wspomniałem o J-Joku. I ja w sumie jeszcze tego nie wrzuciłem, więc jeszcze o tym nie wiecie, że będzie taki ktoś. I jeszcze jedna osoba, ale to już będzie niespodzianka, kto. Yy, Okej. To będzie właśnie niespodzianka. Teraz musi, będziemy dużo kopać, ale mówię wam, że efekty będą fajne, jak już to skończymy. O, węgiel.
Aha, i bym chciał, żebyście dali mi jakieś rady, na przykład, żebym czego miał nie robić. Znaczy nie o, nie o Minecrafta, tylko na przykład innego. Zresztą o Minecrafta też, jak chcecie. Ale na przykład, bo ja znam ludzie, ja znam wszystkie zasady Minecrafta. Jestem od początku z Minecraftem. Więc znam całą historię, więc spokojnie. Yy... No. I sprawdzę, ile się nagrywa. Poczekajcie. Trzy minutki. To jest ogólnie mój dzisiaj trzeci filmik, więc jeszcze po tym filmiku jeszcze będzie jeden. I na dziś koniec. A jutro będziecie mieli sześć filmików i potem wracamy do normy, czyli dwa filmiki na dzień. Bo ludzie nawet jak byście chcieli, to ja nie mogę. Ludzie, ja dzisiaj się strasznie, teraz mnie strasznie głowa boli, jestem jeszcze przeziębiony. I tak mi się dzisiaj kręciło w głowie, tak przed pierwszym filmikiem. Ja to przeciągałem przez godzinę, ale udało mi się. Potem znowu przeciągałem do drugiego filmiku, czyli, czyli tamtego, co nagrałem. Ale nawet jak mnie głowa boli teraz, tak, dobra, nie letko, tylko strasznie. Nie wiem, po co nawet nagrywam. Dla was to robię. Więc dajcie mi przynajmniej pięć łapek w górę lub pięć subskrypcji. No to będę tak robił coraz częściej i będę wiedział, że że ten, yy, że nie zrobiłem to z głupotą. O, tak bym to ujął. Tam będzie się wkopywać. Tu. I tu jeszcze be, i potem tu. I tu będzie się przechodzić tam potem do mojej jaskini gdzieś tam. I to teraz musimy wszystko wykopać i cobblestone'em zamurować. I tak trzeba to powtarzać i powtarzać. Na razie tylko ściany i potem sufit i podłogę. Całe musi być wszystko to. Oj, oj, oj. Zaraz będę musiał zrobić. Stąd mamy problem z piaskiem. Kolejny. No, pięknie. I jeszcze kilof. O.
Okej. To teraz chodźmy zrobić sobie kill off. Będziemy dalej kopać. Czekajcie, sprawdzę, ile minęło. sześć minut. Oj, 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 będę musiał za chwilę kończyć. Ach, i tak. Y, jak będą pięć subskrypcji, to będzie specjal z jakiejś innej gry, jak będziecie chcieli. Ale nie zmuszam was do subskrypcji. Jak chcecie, to róbcie, jak nie chcecie, to trudno. Bo tak niektórzy to tak macie da-, dać za subskrypcję, coś wygracie, ale... Bo znam parę takich youtuberów, którzy oszukują, żeby dostać subskrypcję. A ja... A nie, mi tam wisi, na serio. Nie tylko tak, że coś, tylko mi tam na serio. Możecie zasubskrybować, nie musicie. Ja tam przecież nigdy nie proszę. Ale okej, już. Teraz przejdźmy już do naszej ciężkiej roboty, czyli robienia metra. Tak dzisiaj nie zrobimy w kolejnym odcinku. Czekajcie, sprawdzę, ile się nagrywa. osiem minut, ojojoj, ojojoj. Wy już wiecie, co to osiem minut, czyli koniec mojego nagrywania. Końcówka mojego nagrywania, o, tak bym to ujął. Kurde, nie wiem, czy dzisiaj zdążę wszystkie filmiki wysłać. Znaczy, do dwudziestej czwartej na pewno, ale tak przed. Bo nie chcę dzisiaj całego dnia spędzić nad tym. A, Houston, mamy problem. Brak. A nie, jeszcze mamy przecież. Ile? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej. Szybko, szybko, szybko. Już musimy kończyć. Chociaż ścia-, ściany zrobić. Chociaż dzisiaj ściany zrobię przynajmniej. Okej. To ja byłem mistrz. Ja byłem mistrz właśnie i to był mm, szósty odcinek z mojej serii Minecraft PlayStation trzy Edition na modach. Trzymajcie się i cześć!